Ostatnio słyszeliście kazanie trochę inne niż zwykle, bardziej coachingowe, wygłoszone poza kościołem w plenerze i do specjalnej grupy słuchaczy. Dziś wracamy do kazania z minionej niedzieli, już bardziej religijnego, takiego jak tradycja i szkoła homiletyczna nas uczą. Staram się przedstawiać Słowo Boże tak, aby każdy z Was mógł znaleźć w nim coś dla siebie. Coś, co poruszy, co pomoże zrozumieć, co zbliży choć odrobinę do Boga. W tym kazaniu opowiadam o miejscach świętych, o pięknych świątyniach, które coraz częściej stoją puste albo służą zupełnie innym celom. I przypominam, że najważniejszą świątynią jest człowiek, że to my mamy być miejscem, w którym naprawdę mieszka Bóg, miejscem prawdziwym, wolnym od zakłamania i obłudy. Zachęcam do wysłuchania. Na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy posługiwałem w domu rekolekcyjnym, pracowałem z młodzieżą, mój biskup, który miał szerokie kontakty i znajomości, przekazał mi zaproszenie od pewnego duszpasterza młodzieży z Hiszpanii i zaprosił mnie na wyjazd do Hiszpanii. Tak się akurat złożyło, że wokół mnie byli młodzi ludzie zaangażowani w życie Kościoła, bardzo aktywni. Udało mi się krótko przedtem pozyskać z jednej z parafii niemieckich busa. Zapakowaliśmy rzeczy, jedzenie, wodę i siebie i pojechaliśmy do Santiago de Compostela. Po pobycie tam w drodze powrotnej zatrzymywaliśmy się w ciekawych miejscach, żeby coś zobaczyć i zwiedzić. Ktoś tam polecił, abyśmy koniecznie zobaczyli przepiękną bazylikę. Gdy tam dotarliśmy na miejsce, okazało się, że jest to imponująca budowla, która stoi, nie uwierzycie, w szczerym polu. Wokół nie było żadnego budynku, tylko ta świątynia. Kiedy weszliśmy do środka, poraził nas ogrom i piękno tej budowli. Nie było tam co prawda ławek, tak jak u was. Były puste miejsca, tylko były takie stele w prezbiterium. Przepiękny kościół. Natomiast to, co nas zasmuciło, on był totalnie pusty. Zapewne stulecia wcześniej tam ludzie się modlili, oddawali chwałę Bogu, a dzisiaj to była tylko pusta, opustoszała budowla. To było pierwsze doświadczenie, które mną bardzo mocno tak wstrząsnęło, bo w latach dziewięćdziesiątych nasze świątynie były pełne ludzi modlących się. Kolejne doświadczenie, które wydarzyło się kilka lat później, kiedy byłem w Londynie u mojego kolegi z lat szkolnych, powiedział mi: dzisiaj wieczorem zapraszam cię do pubu, musisz koniecznie go zobaczyć, gwarantuję ci, że będziesz zdziwiony.
I rzeczywiście, kiedy tam przybyliśmy, okazało się, że ten pub mieści się w kościele. Przepiękna budowla, ale podzielona na parę pięter, na których stały stoliki. W konfesjonale był bar. Tu, gdzie stał kiedyś pewny ołtarz, była sala taneczna. Byłem głęboko zdziwiony. A potem już nic mnie nie dziwiło, kiedy byłem w Czechach i widziałem, że się świątynię sprzedaje, zamienia na sklepy, supermarkety albo na parkingi do samochodów. To już mnie nie dziwiło. Dlaczego wam o tym mówię? Obchodzimy dzisiaj rocznicę poświęcenia Bazyliki Lateranejskiej, która jest kościołem katedralnym biskupa Rzymu, a więc papieża. Ewangelia, którą usłyszeliśmy dzisiaj, ten fragment opowiada o tym, jak Jezus przychodzi do Jerozolimy na święto Paschy i udaje się do świątyni. Co tam zastaje? Zauważa tam siedzących za stołami bankierów, tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. I reakcja Jezusa była niesamowita. Być może wcześniej wielokrotnie widział tego typu sytuacje, ale tym razem zareagował i to naprawdę w sposób wyjątkowy. Wziął sznurki, z których zrobił sobie bicz i powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły ich powywracał. To wzbudziło ogromne emocje. Podszedł do tych, którzy sprzedawali gołębie i powiedział: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Żydzi oburzeni podchodzą do niego, pytają, jakim znakiem się wykażesz wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? I wówczas Jezus daje im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Kpiąc z niego powiedzieli: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? I tutaj Jezus daje ciekawą odpowiedź. Właściwie nie mówi jej, ale mówił o świątyni swego ciała, bo gdy zmartwychwstał po trzech dniach, to to się wypełniło. W czytaniu z pierwszego listu świętego Piotra, Pawła Apostoła do Koryntian usłyszeliśmy dzisiaj takie słowa: wy jesteście Bożą budowlą. Czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Świątynia Boga jest święta i wy ją jesteście. To jest przesunięcie akcentu, nie na budowlę. One są ważne i potrzebne, ale to ja i ty i każdy z nas ma być świątynią Boga.
W dzisiejszym Stambule, w Turcji, jest przepiękna świątynia zwana Hagią Sofią, świątynia Bożej Mądrości, zbudowana wiele wieków temu. Bizancjum była perełką i jest do dzisiaj przepiękna architektura. Przez pierwsze dziewięć wieków była miejscem kultu chrześcijańskiego. Przez kolejne pięć wieków była meczetem. Potem na niespełna sto lat była muzeum, a od pięciu lat znowu jest meczetem. Budynki, świątynie, kościoły, bazyliki, katedry mogą zmienić swoje przeznaczenie. Mogą mieć zupełnie inną użyteczność. Nie przywiązujmy zbytniej wagi do świątyni, chociaż podziwiam waszą. Widzę te ławki odnowione, schody zrobione. Szacunek wielki dla was. Natomiast nie zapominajcie o trosce o tę świątynię, którą my jesteśmy. Jak wam wspomniałem, biskupem katedry laterańskiej jest biskup Rzymu, a więc papież. Pierwszym papieżem był święty Piotr i pierwszym biskupem. I tenże święty Piotr w swoim pierwszym liście w czwartym rozdziale tak napisał: Czas bowiem, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego. Moi drodzy, jest to ciekawy tekst i wiele mówiący. Już wówczas i również dzisiaj. Myślę, że te świątynie, którymi my jesteśmy, są świątyniami Boga i nie ma w nich miejsca na żadne dziwne rzeczy, na handel, obłudę, zakłamanie. Trzeba to oczyścić i Kościół dzisiaj jest na etapie oczyszczania. Oczywiście słyszymy o różnych aferach, słyszymy o upadkach autorytetów, odejściach, aktach apostazji, Kościół jest atakowany, ale jak usłyszeliśmy w psalmie, Bóg jest we wnętrzu swojego Kościoła i na innym miejscu, że bramy piekielne go nie przemogą. On dalej będzie istniał, ale musi być oczyszczony z tego, co nie jest święte. Święty Paweł przypomniał nam dzisiaj, że fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego, jak tylko ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. To, co nie jest Jego, to to nie jest Boże, musi zniknąć. Musi być wyrzucone na zewnątrz. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy świątyniami Boga i że ta świątynia, którą jesteśmy, jest święta. Dbajmy o tę świętość. Amen.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.